Dekalog podrywu. Przykazanie piąte. Dobry żart cipkę wart. Witam w piątej części dekalogu podrywu. Dziś będę chciał uświadomić wam, drodzy koledzy, jak wielką siłą jest dobry żart. Bo możesz mieć niewyjściową twarz i 4,70 w portfelu, ale jeśli masz poczucie humoru, to przebierasz w dziewczynach jak w ciuchlandzie podczas nowej dostawy. Ogólnie żarty dzielimy na dwa typy: spontaniczne i wyuczone. Żarty spontaniczne świadczą o naszej pomysłowości i kreatywności. Żarty tego typu są naszą własnością. Wymyślamy je na poczekaniu w zależności od danej sytuacji. Przykładem żartu spontanicznego może być ta oto sytuacja. Nasza ukochana wiesza firanki, po czym spada z taboretu i łamie nogę. Wówczas my, spoglądając na nią z ogromem współczucia, mówimy: ale żeś się zwaliła, jak reksio na trawnik. Jak pokazuje przytoczony przeze mnie przykład, żarty spontaniczne mogą mieć także często charakter żenujący. Przejdźmy zatem zwinnie do omówienia drugiego typu żartów, czyli żartów wyuczonych. Tego typu żarty są żartami powtarzanymi po raz enty. Nie jest najgorzej, kiedy dany żart jest naszym własnym wytworem sprzed roku czy 12 lat. Gorzej, kiedy w kółko powielamy żarty zasłyszane od innych. Najlepszym przykładem żartu tego typu są wesołe, żartobliwe życzenia świąteczne, tak zwane szablony do zżygania. Chodzi o to, że dostając po raz 50. tego samego SMS-a z wesołymi życzeniami o pijanym zajączku wielkanocnym i owłosionych jajkach w koszyku, robi się po prostu niedobrze. Zdecydowanie lepiej wysłać nieco mniej wymyślne, lecz własnoręcznie wystukane na ekranie smartfona życzenia w stylu Wesołych Świąt, Kazik z rodziną. Zupełnie innym typem żartu są tak zwane kawały. Opowiadając je naszej wybrance, musimy jednak wcześniej dokładnie ją poznać. Dlaczego? Otóż wyobraźmy sobie sytuację, że przez dłuższy czas co randkę opowiadamy naszej ukochanej kawały o blondynkach, jąkatych, murzynach i Żydach. Następnie pewnego słonecznego popołudnia nasza ukochana niewiasta zaprasza nas do siebie na niedzielny obiad plus poznanie jej rodziców w gratisie. Lekko zestresowani wjeżdżamy windą na górę. Dzwonimy do mieszkania, pukamy, ciągniemy za klamkę. Drzwi otwiera nam sympatyczna blondynka, która nagle wypowiada te oto słowa.
Witam, ty, pewnie jesteś Waldek, miło mi, Bożena, mama, Agatki. Wówczas otwierają się drzwi od pokoju, a z nich wychodzi tatuś dziewczyny. Klon Baracka Obamy, tylko że z orlim nosem i przyciasną jarmułką na głowie. No i po temacie. Leżymy i robimy pod siebie. Dlatego zanim zaczniemy bombardować dziewczynę wszelkimi kawałami, trzeba zrobić tak zwane rozpoznanie terenu w celu wyeliminowania zjawiska pod tytułem faux pas. Mimo wszystko musimy być świadomi, iż dobrze opowiedziany kawał może nawet umożliwić odbycie stosunku, o czym najlepiej świadczy fakt, że inna nazwa kawałów to dowcipy. Warto także pamiętać o tym, że w relacjach z dziewuszką nie są ważne same żarty czy opowiadanie kawałów. Najważniejsza jest radosna natura danego osobnika, uśmiech, energia, optymizm. Trzeba być nastawionym do życia optymistycznie i radośnie, niczym chłopiec z pewnego kawału, który dostał pod choinkę kilo gówna, a nadal wierzy, że kucyk prędzej czy później się odnajdzie. Podsumowując, kobiety cenią poczucie humoru, więc jeśli chcesz, by babeczka cię pokochała, rozśmiesz ją do łez. Oczywiście zdarza się czasem tak zwany podryw na smutnego Jurka, ale są to sytuacje niezwykle rzadkie. Na koniec dzisiejszego odcinka chciałbym opowiedzieć żart na temat braku żartów. Park, spadają kasztany, zakochana para smyra się czule na ławce. Nagle chłopak odgarnia delikatnie włosy z twarzy dziewczyny, zagląda jej głęboko w oczy i mówi: wiesz, chodzę z tobą nie na żarty. Na co ona: no, ja też jestem głodna. I tym kolejnym żenującym dowcipem dobrnęliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Natomiast już w kolejnej części Dekalogu Podrywu pod tytułem Smaczny stół, majtki w dół, dowiemy się, co na randce jeść, a czego absolutnie do ust nie wsadzać. Do zobaczenia!